Siemanko, siemanko, z tej strony Oliwia i
Siemano!
Maja. To jak coś w tle słychać Teens, bo oglądamy i widzicie Maję tabliczkę. Maja ma tabliczkę pomarańczowy. Dawaliśmy Borysa, żeby wylosował nami kolor jakiś, bo chcieliśmy zrobić challenge na jakiś kolor, ale nie wiedzieliśmy na jaki, więc daliśmy Borysa, żeby... No i karteczki po prostu wybierał i Borys wybrał kolor pomarańczowy. Akurat ja jestem już cała pomarańczowa, ale żeby nie było, to będziemy się ubierać.
No.
No więc zaczynajmy nasz challenge.
To do gdzie ja wam mogę iść?
Więc... No tutaj się na razie ubierzmy.
Ej, nie wiem, czy mnie słychać, dobra? <coughs>
Maja!
Co?
Tutaj się na razie ubierzemy na pomarańczowo oczywiście.
Ale ja ucieknę, żebyś mnie nie widziała.
No ok. Jak coś w tle słychać Teens, bo oglądamy. Ale nieważne. Co to za kocur się obok mnie zrespił?
Co?
Nic, Majka. O, tutaj mamy jakąś bluzkę pomarańczową. Jest nawet ładna, ale poszukam jeszcze innej, bo no...
A, pycy, a, pacy.
Maja! Ogarnij się. Wybieramy jakąś pomarańczową. Na razie...
No ładuj się!
No cicho bądź!
Ładuj się. Ładuj.
Mamy jakąś taką na razie tylko znalazłam, ale...
Uuu.
No Maja, ucisz się!
A co, nie mogę nic gadać?
Widzicie, jak ona mnie denerwuje?
No bo widzowie, powiedzcie jej, czy ja mogę coś gadać? Mogę.
Nie, nie możesz, Majka.
Ale tam załamano bluzkę.
Co?
No. Guchety.
Maja, ale nie bądź taka.
Jaka niby?
Bo ty się taka dziwna zrobiłaś na moich filmikach, to się cały czas drzesz i się wygłupiasz.
O, bo widzowie to lubią. A, jestem łysa.
Skąd ty to wiesz?
Co?
Skąd ty to wiesz?
No bo wiem, bo widzowie piszą w komentarzu.
Ej, Majka, tam Borys mówi bober. Nieważne, widzowie, to wiecie, no z Teens, bo oglądamy filmik, że Teens się chowa w parku jakimś tam. Nie Maja?
No. Ej, nie ma żadnych tych.
Są pomarańczowe, tylko że mi się nie podobają.
Ale włosy. Włosy.
Ty włosy chcesz, to rude weź. <laughs> Ja nie jestem ruda.
Sama jesteś ruda.
Kurczę, no nie mam takiego. Już to trwa prawie 3 minuty, a ja dalej nie mam koszulki jakiejś wziętej. Dobra, widzowie, bierzemy tą, co była na samym początku. Ona była najładniejsza.
No dobra, niech będzie ta.
Najładniejsza była to, co wzięliśmy na samym początku.
Teraz jakieś akcesoria.
Bo ogólnie ubrana już jestem.
No ok, nie pytałam. Więc mamy tu wziętą tą koszulkę. Poszukajmy też jakichś spodni.
Jak wracam? Człowieku, ja tu w igłach leżałem jakiś. O, czekaj! Tylko o to mi chodziło. Tylko ciebie chciałem.
Nie wiem, które. Ej, te by były ładne. Ale no, to nie jest ten kolor. Albo o te.
Dobra, widzę was, wychodźcie.
Kurde.
No widzę was, Eliza Santia.
Kurde.
Boże, jaki jestem umorany. Umorany jest.
Nie ma żadnych pomarańczowych spodni. To by było się zaliczało do kremowego.
Nie, nie poddam się, dopóki Gawronka nie znajdzie coś takiego.
No nie wiem, jakie wziąć te spodnie. Sorry widzowie, jak mnie nie słyszycie, ale te by były do szarego fajne. Tylko że kurde, nie ma żadnych pomarańczowych spodni. Zaraz chyba będę... O, dobra, coś jest. Cicho widzowie, coś jest.
Trzech takich dziadów po mnie, nie?
Te, ale te nie pasują do tego, bo ten top jest czarny.
Usłyszał?
A nie może być nic czarnego. Kurde, no nie ma.
Wiem, gdzie jest Santia i Eliza, ale mu tego nie powiem.
Ale kozak spodnie. No może nie kozak, ale...
Czekajcie, zadzwonię jeszcze do Elizy.
O, to nie fajne.
Halo, jeszcze mnie nie znaleźli. Nie, ja tak krzaki się
Kurde, nie ma nic, no. Dobra, piszemy. Tu nie ma żadnych pomarańczowych spodni.
grę. Co? Lećcie, lećcie tam. Gdzieś tu są, gdzieś tu są, gdzieś tu są.
Ej, Santia! Widziałam was!
Śmierdzicie za kilometr!
Wow. Okej. Który tu wziąć? Kolorek. O nie, no to nie są pomarańczowe, co mi się tu wpisało. O kurde, te są kozak. Bo już wiecie, widzowie.
Zaraz się lędrzej.
Myślisz, że to dobry trop?
Co?
Nieważne.
Ok.
No musiało tak być. I to nie ma krzaka nawet.
Zobaczcie, te są idealne.
Ej, ubieramy się za sienia rybo pomarańczowo.
No w sumie. Okej, rudych włosów nie chcę mieć, więc włosów nie zmieniam. Nie no, zmienię, ale...
I baby, weźcie się otwórzcie.
Zmienię, ale po prostu będę miała swoje blond. Tylko że nie chcę mieć rudych włosów. Ok, widzowie.
Mam psa.
Wezmę... Kurde no. Nie wiem, które wziąć włosy. Chyba te wezmę.
Jeżeli tutaj gdzieś słyszałeś to tu są.
Jakieś rozpuszczone, myślę.
I w ogóle te są bardzo podobne do siebie.
No nie, nie da.
Ale te są ładniejsze, więc wezmę te. Okej. Tu dodatki żadnych nie potrzebuję. Makijażu myślę, że nie będę zmieniać.
Tam też się pomogą.
Tylko przydałoby się jeszcze jakieś dodatki wziąć.
Kije! Dostała kijem w głowę. Zaskoczyły? Ej, może się one by razem. No właśnie.
Okej.
A Marcel, to gdzieś ty?
Tak.
Tu, o kurde, ej, to są takie faktycznie jesieniara. Taka jesieniara, faktycznie. Tylko że no kurde, nie wiem. To są same jakieś spódniczki, które pewnie nam nie pasują.
Pamiętam, gdy widziałem się.
O, ta pasuje, ale nie nie.
Ja w ogóle przeskoczyła jakiś wejście i
Tu jest taka ładna ta pomarańczka, więc ją sobie wezmę.
Nie, bo ja jeszcze sprawdzić świetlik.
Jakieś picie.
Po prostu przez ogrodzenie Eliska już widziała.
Nie, nie wiem. Tu mamy koło jakieś. Dziwny ogon. Patrzcie, mam furę, ale nie, nie, nie.
Dobra.
Ej, dobra, ja już gotowa.
No, ok. Maja, weź ściś te teens, bo...
O.
Okej, tutaj mamy też jakiś... Co to jest za picie? Roim jakieś. O. Muszę mieć też przy sobie też jakieś kluczyki od samochodu, które też muszą być w tym kolorze, ale w sumie nie, nie potrzebuję tego.
Udławiłam się prawie.
Tutaj mamy lepsze picie, więc wezmę te. Kurde, nie wiem. To by tu jeszcze... Dobra, nie ma już nic. Ej, to jest fajne. To wezmę jeszcze i mam pomysł jeszcze. Co jest? Gdzie to jest? Ej, jakbym miała taki kocyk tu. Tylko żeby musiał być pomarańczowy, a nie ma w ogóle... Nie ma naprawdę pomarańczowego. Są wszystkie kolory, tylko nie pomarańczowy. Aha, okej. Tutaj powinien być koc. Ja wiem, widzowie, są takie kocyki. Tylko że kurde, nie wiem, gdzie ja je wpisywałam. To są same bezrękawniki. O, mam pomysł też, co?
Ja idę tańczyć, poczekam na ciebie.
Ok.
Bez rękawnik się pisze razem? Chyba. Oj, są! Pisało się. Ten jest ładny, ale nie. Wow, tego nie. Nie, ściągnij się, proszę. Co to jest? Są takie kominiary chyba. Ej, ściągnij się, ty. Ej, no ja nie chcę takiego bezrękawnika mieć na sobie. Bo wiecie, jest teraz zimniej trochę i warto by było coś takiego założyć. Tylko że kurde, nie takie coś duże. Dynka, bo Halloween już. Napiszcie w komentarzu, czy zbieraliście cukierki i ile, czy dużo już ich uzbieraliście. No ja tak sobie, w tamtym roku było lepiej.
O nie, klub się zamyka.
Ok, Majka. O, nie. To, jak będzie ładny odcień. O. Chyba, że taki wezmę.
A, P, C, A.
Majka. Nie, to wygląda jak jakaś kamizelka wodoodporna. Nie, dobra, wezmę tamten. Ten po prostu. Okej. Ja też już, Majka, jestem gotowa.
Czekaj. Okej, to spotykamy się przy domu 12.
Ok. Dobra, Majka.
No tak, <coughs> kto lepiej?
Nie wiem.
Ja myślę, że ja, bo ja mam więcej akcentów.
No tak, ale ty masz rude włosy.
A jakie inne bym miała mieć?
Ja już wolę mieć blond niż rude.
Dobra, nieważne, chodź do domu. Au!
Ja nie mogę. Dobra, poczekaj na mnie.
Pomarańczowy, pomarańczowy.
Majka.
Patrz, patrz.
No daj mi spokój, rzecz. Co chcesz?
Patrzcie wszyscy, pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy.
O Jezu.
Dobra, wyrzucam tą tabliczkę. Ej, pójdziemy tak do szkoły.
Nie.
Ej.
Kakakajo.
Ucisz się, Majka.
Nudzisz się, malka. Dobra, chodź.
Czekaj.
Au! Jestem, żyję, żyję. A pycy, a pacy.
Maja!
Hula, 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 ha! Ej, Obia, pojedziemy nad morze.
Nie.
Mam bilety.
No niech ci będzie. Ty rowerem Co?
Nie rowerem, no. Patrz. Ja będę kierować, ok.
No.
No, gdzie to? Gdzie jest ten samochód? Tu. Oczywiście musimy zmienić go na pomarańczowy.
Majka.
Co, siadaj.
Co to jest za go-kart?
To nie jest gokart, tylko na wakacje.
Sama jesteś wakacyjna.
Czekaj.
Ty kobieto na wakacje chcesz jechać, a jesień jest.
No tak, ale zobaczyć może, poodpoczywać, trochę się poopalać, no w sumie poopalać to nie, ale poodpoczywać.
Ona jest nienormalna. A tak, i w jakimś hotelu będziemy mieszkać.
Czekaj. Ja idę tylko po moje bagaże i po twój.
To se jedź.
Okej, to moje.
Kobieto, ci powaliło? My tam jedziemy tylko zobaczyć.
A to twój. Jedziemy. Tyłem. A nie chcesz na sam tył usiąść?
Nie, nie chcę.
A.
Albo dobra.
No.
To kobieto, my się rozbijemy. Gdzie ty jedziesz?
Nie.
Mieliśmy robić challenge, a nie jechać na jakieś wakacje.
A co niby jaki challenge?
No na pomarańczowo. Majka!
Co?
Psuty samochód teraz mamy.
Nie mamy, bo ja naprawię ten grat.
No Maja, ale mieliśmy nagrywać challenge na pomarańczowo.
Ja czekaj, tylko naprawię ten grat i już dalej będziemy jechać.
Ja z tobą na żadne wakacje nie jadę.
No dobra, czekaj. Tylko ten grat zepsuty naprawię. No zaraz nie wytrzymam. Napraw się wreszcie, będę do niego gadać i się na... O.
No Majka, rusz się.
Gracie, rusz się.
Ja idę na pieszo.
Upsi, trochę gracie zepsuł. A nie, jednak już jedzie.
Już jestem.
My, aj.
Chodź. Rusz się. Ja tu śpię.
Gdzie?
Tu.
No gdzie? No puść mnie do domu tego. Nie. No dobra.
<laughs>
To ty śpisz Olifson. To ja śpię tu.
Zobacz, Maja, będziemy mieli taki oddzielony. Ja mam tutaj. Czekaj.
Bitwa ja. Jezu, psie, idź stąd.
Będziemy mieli taki oddzielony pokój. Ja tutaj. Tutaj. Do tego dywanu.
Tak o?
No nie.
A jak tak o?
Mówię tutaj. Ok.
Co?
No!
A, ok, to ja mam laptopa.
Ja mam do twojego biurka tutaj, o.
Ok.
Dobra, nara.
Jakiś kaszujek nam się do domu wkradł. Bo drzwi nie zamknęłam. Bandigowa. Patrzę kamerę. Nikogo w domu. Ej, ktoś jest nam w domu. Ktoś jest u nas w domu.
Ok, Maja.
Kto to jest? Ktoś się ruszał.
Pewnie się tepnął do swojego domu. Jak wkurzają mnie ci wszyscy ludzie. Że po prostu zaraz, zaraz
Nie, Maja, nie musisz już nam mówić, co się zaraz stanie.
nie wytrzymam. Oliwia,
Co chcesz?
bo ja kupiłam ostatnie ciastka, nie?
No.
I mieliśmy się nimi podzielić, ja zjadłam wszystkie, już właśnie jem ostatniego.
Ok.
<gasps>
Nie lubię cię.
Nie? Aha.
Ty, ja mam swoją łazienkę.
Co ja mam wymyślić? Może zrobię jakieś podróbki może tutaj? To ruch eliminacji. Jestem jeszcze chory. No tego nie. No tego nie powiedziałam. O, co tu jest tak nakruszone? Oliwia?
Hehe, ciasteczka jadłam.
Aha, czyli jadłaś ciasteczka? Czyli ja wszystkich nie zjadłam.
No.
Oliwia! A ty na mnie krzyczałaś. A ja już myślałam, żeby jakąś niespodziankę zrobić za to, że zjadłam wszystkie te.
To zrób.
Nie, bo się przyznałaś. Ale to dobrze, że się przyznałaś. Heł. Heł.
Nie lubimy się.
Nie, nie lubimy się.
Nie lubię cię.
No, a ja cię jeszcze bardziej. Ja mam watę cukrową. Albo...
Mnie to nie obchodzi.
Nie. Powinnaś siedzieć w tym.
Tym.
W tym.
Zaraz ty może tą setę.
Chyba ty. Ja jestem ognistą dziewczyną, a ty... O, poprawki!
Kurczak śmierdzący.
Chyba ty.
Nie.
Co? Co się chichrasz?
Bo mogę.
Nie mogę.
Widzowie, nie wiem, co my odwalamy.
Maja, lubisz widzów?
Tak.
A mnie?
Trochę. A! Zostaw! Wypadł z mojej strony!
Wow. Tutaj do moich nagrywek będzie.
Oliwia.
Co chcesz?
Jeszcze raz. Nie wiem, co się z tobą stanie, rozumiesz?
Ok.
Mam tu sikierę.
Ok.
No!
Lubię twoją siekierę.
O,
<laughs>
nie.
Tu będzie idealne miejsce na mój komputer, żebym mogła dla was przesyłać filmiki.
Oliwia, gdzie są moje wszystkie pieniądze?
Co chcesz? A ty się mnie pytasz, ja twoich pieniędzy nie biorę.
Tak, no na pewno.
No.
Już ci wierzę.
Aha! Poszła z mojej strony!
Nie, muszę najpierw tego
No Majka! Nie mogłaś wchodzić na moją, to ty nie ja nie mogłam wchodzić na twoją, to ty nie możesz na moją. Poszła stąd.
To oddaj moje pieniądze.
Ja twoich pieniędzy nie mam.
Ja wiem, że ty je ukradłaś.
Ale czemu od razu na mnie zmijasz winę? A może to Julek?
A gdzie Julek niby ma być na Brookhaven, co?
No, może być, a może to Seba?
Sypka by się nie wkradł mi do domu.
Kradłby się, sama go nie lubisz. No wypadł stąd!
Wypadł stąd!
Ucisz się.
No i nie.
Nie wiem, widzowie, co my naprawdę odwalamy.
No, powinnaś wiedzieć.
Maja.
Czego?
Majka.
Tylko się chichrasz.
Ongaga. OCS.
Chyba ty.
No Maja, pogódźmy się już.
Mówi się już.
Okej.
Okej.
Co to?
Co?
Coś czarnego jest za twoim komputerem.
Co? Gdzie miałem? Co? A ty wypadł z mojej strony!
Chciałam się pogodzić. No Maja!
Mm.
Ej, Oliwia, może być zgoda?
Nie! Teraz to nie!
Ale błagam.
Teraz się na ciebie zdenerwowałam.
Proszę, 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 proszę.
Nie! Nie będzie żadnej zgody.
Proszę. No błagam, to wtedy wezmę tą siekierę, proszę.
Nie!
Błagam.
Mm-mm.
No tak, proszę, proszę.
Nie będzie żadnej zgody.
Proszę.
Nie.
Błagam.
Powiedziałam to nie i nie.
A ja powiedziałam, że będzie.
Jak się na mnie drzesz, to nigdy się z tobą nie pogodzę. Czy ty się teraz bawisz emotkami? Dobra, kończymy ten filmik chyba, widzowie.
Co, taki krótki?
Jaki krótki, to zaraz pół godziny będzie trwało.
No i to dobrze, ma być długi.
Nie no, kończymy już. Ja i tak się zaraz idę kąpać, więc pa widzowie, miłego wieczoru.
Nara.